Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Yy, witajcie, moi drodzy, w salonie. Od razu przepraszam za zmywarkę, no ale wiecie, życie domowe zawsze trwa, nie? Yy, kochani, dzisiaj chyba ciut dłuższy film, tak mi się wydaje, yy, bo będziemy łączyć sobie uzupełnianie kosztów rocznych i kosztów yy, zmiennych. Yy, tak więc o, to co? Zaczynamy. Już z naszymi przepięknymi, słuchajcie, oj, wydatkami rocznymi z nowego e-booka od Justynki, z budżetu Justyny. dwa tysiące dwieście. Tu, Boże, wiecie co, znowu to jest ten sam cały czas marker, który ja cały czas mam w tym samym miejscu, czyli oddalony mega, mega, mega. Ale co z tego, jak cały czas po niego sięgam, żeby wpisywać, nie? Dobra, dwieście złotych leci na ubezpieczenia, a w zasadzie na podatki. Jakie tam ubezpieczenia? Dwie stówy idzie na podatki. Opłata za ogród trzydzieści złotych. Tak sobie pomyślałam, co ja bym mogła dzisiaj Wam tutaj poopowiadać. Hmm. Słuchajcie, jest wiele tematów na filmy, które będę chciała y, poruszyć. Głównie może o początkach, y, jak zaczynać. Tylko pytanie, czy dalej takie treści Was interesują. Ja ostatnio słucham sobie bardzo dużo podcastów Dave'a Ramsey'a i ja na przykład wiem, że ja troszeczkę nie robię mm, po jego myśli, że tak powiem. Ja robię w sumie taki system swój, mieszany, wszystko w sumie po swojemu, ponieważ Dave Ramsey, jak tam ludzie walczą, słuchajcie, z tymi swoimi, ze swoim długiem, to głównie mówi, słuchajcie, o tym, żeby na początku, w ciągu trzydziestu dni od kiedy podejmujemy walkę, w pierwszym miesiącu, w pierwszych trzydziestu dniach zebrać tysiąc złotych, znaczy złotych, no będę mówiła na złotówki, nie? Tylko że to on mówi o dolarach, no bo to generalnie w Stanach wszystko się dzieje. On mówi o zebraniu tysiąca dolców na fundusz awaryjny. Następnie mówi o atakowaniu długów.
Od, wiecie, metodą kuli śnieżnej oczywiście, od najmniejszego do największego. Następnie jak pozbędziemy się długów, to zaczyna się inwestowanie, ale nie takie, słuchajcie, gdzieś tam na giełdzie czy coś. Nie, najpierw on wtedy zaleca, aby zrobić poduszkę finansową. Czyli od trzech do sześciu miesięcy takich kosztów, słuchajcie, żeby zebrać sobie od trzech do sześciu miesięcy kosztów takich, które ponosimy stałych, czyli takich, słuchajcie, jakby to określić, byłoby to minimum do przeżycia. Czyli wtedy, wiecie, liczymy wszystkie rachunki i wszystkie tak minimum do przeżycia, jeżeli chodzi o spożywcze sprawy, czyli mieszkanie, wyżywienie i transport i leczenie ewentualne. Ale to wtedy, wiecie, mamy, mamy zawsze wtedy awaryjnego też tysiąc, gdyby się coś na przykład wykrzaczyło po drodze. Tutaj widzę, że mam jakąś taką, słuchajcie, klejoną, to może ja sobie tak zrobię. Jak już widzicie, doszło, doszedł nowy wydatek roczny P K M B, czyli Polski Bank Komórek Macierzystych. Ja mam krew pępowinową obu synów odłożoną w banku. Do tej pory płacił to mój tata, ale wiecie co, chciałabym to w końcu sama opłacać, więc, mm, więc zbieram sobie w takim razie teraz na te obie, oba wydatki. Tutaj pewnie jeszcze dzisiaj, a może jeszcze nie, może już nie dziś, nie wiem kiedy, wstawię sobie okładkę, tylko jeszcze jej nie przedziurkowałam, żeby oddzielić, słuchajcie, teraz te wydatki takie nasze domowe, takie rzeczy, które ja chcę zbierać. No i tak, czyli tam później jest ta poduszka finansowa, a później jest odkładanie, słuchajcie, kwot na emeryturę i tak dalej, i tak dalej. No ja jestem, słuchajcie, na etapie, na etapie walki z kredytami. Natomiast tak jak widzicie, ja nie do końca robię tak, jak Dave Ramsey yy, przykazuje. Dlatego, że ja mam tyle innych również wydatków, że mi tysiąc złotych by nie starczył, żeby to wszystko atakować. Dlatego ja właśnie prowadzę sobie ro-, chociażby te moje koszty roczne, wydatki roczne. Yy, I ja wiem, że troszeczkę wolniej wyjdę z tych moich długów. Yy, a w zasadzie wyjdziemy z tych naszych długów, no bo nie jestem sama tu, prawda? Yy, więc my troszeczkę dłużej będziemy wychodzić z naszych długów, natomiast to nie znaczy, że, mm, że nie mamy jakichś tam, wiecie, backupów porobionych. Dlatego, że ja mam funduszu awaryjnego troszeczkę zebrane na koncie. Yy, Tylko że to jest na koncie oszczędnościowym. I to sobie tam siedzi i ma siedzieć i, i jeść nie prosi, nie? Yy. I powiem Wam szczerze, że jednak w gotówce też będę chciała. Nie wiem, moja głowa jakoś inaczej, totalnie inaczej. O Jezu, patrzcie, co ja robię. Czy ja tam też w, stycza, w P K M B wpisałam styczeń? Oczywiście, że tak. No dobra, czyli jeszcze sobie tu później dorzucimy. <laughs> Ale gapa ze mnie. No ale wiecie co, tak jest, jak, jak gadam z Wami i, mm, i tu próbuję zaznaczać. Bo pamiętacie, miesiąc temu robiliśmy naprawę aut, ale już była nam, były nam te pieniądze <laughs> potrzebne, więc było wyjęte. Y, ale to nic, słuchajcie, ja sobie tam y, dorzucę. Mm, no i tak chyba mam trochę więcej tutaj tych pieniędzy niż, mm, niż to było zakładane. Okej. A to sobie w takim razie pięćdziesiątkę wrzucę. Jakby mi coś tam starczyło, a któregoś dnia to po prostu dorzucimy. Yy, więc tak, ja troszeczkę robię, ja bardzo dużo słucham Dave'a Ramsey'a, natomiast ja troszeczkę inaczej robię niż Dave Ramsey. Mm. Natomiast ten jego, słuchajcie, system jest fantastyczny. Słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, który dzisiaj jest. Ja sobie datę później wpiszę. Naprawdę, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, który jest dzisiaj. Jest niedziela. Ale... Boże, drugi luty. Patrzcie, jak ja się w ogóle zamotałam. Jezu, ja myślałam, że styczeń, styczeń jeszcze jest, nie? Oj, zmęczenie, zmęczenie, zmęczenie. Mm, dobrze. Mm, dodałam pięćdziesiątkę, okej. Yy, dobra. Dobrze, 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 dobrze. Do urodzinek. Właśnie, yy, urodzinowe wyzwanie przerobiłam sobie na to, na to cudo. Yy, tutaj na przykład zrobiłam sobie yy, takie wyzwanie na podróże, ale jeszcze tym tych trzystu złotych nie przerzuciłam. Yy, ale mam ten binder, słuchajcie, pod ręką. No i przepraszam za moją łapę. Więc może od razu to zróbmy. Więc tu mam moje trzysta złotych. Ja sobie je wyciągnę. Siup, to nie będzie już mi potrzebne. Dorzucę stówę i zamaluję sobie, słuchajcie, czterysta. Ale takie drobne to mi się przydadzą. Nie, na razie nie. Hmm, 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 hmm. Hmm.
Muszę sobie je gdzieś na boczek odłożyć. Ja tutaj mam, słuchajcie, taką jeszcze dodatkową trochę kasę. Yy, bo będę sobie robić, słuchajcie, jeszcze przecież... Jezu. Ale jestem dzisiaj zamotana, słuchajcie, przecież czterysta złotych muszę to mieć, nie? sto, dwieście, trzysta, czterysta. Boże, jaki człowiek zamotany. Mm, będę sobie jeszcze robić, słuchajcie, yy, co? No nasze y, cotygodniowe wyzwania. Co ja chyba nie będę mm, tego tak zamalowywać, ja sobie po prostu poskreślam. Może nie będzie tak pięknie, ale, ale jest czterysta złotych, słuchajcie. Nie ma to tamto. Dobrze. zero dwa zero. O Jezu. Czy ja tam wpisałam zero dwa zero jeden? Oczywiście, że tak. I ja cię. Boże, takie piękne nowe statusy, a ja je tak besztam, no. O, dobra. A tam nie wpisałam daty. No ale dobra, to tutaj wpiszę jako czterysta, nie? czterysta i razem czterysta. Trudno, bo tutaj na przykład wpisałam tą styczniową, nie? Ale dobra, nie ma to znaczenia w sumie. Liczy się bardziej efekt, żeby ta kasa była. I pamiętacie pewnie z tego mojego wcześniejszego binderka, z tego mojego takiego z kwotami celowymi, że tam zbierałam sobie takie mniejsze kwoty na awaryjne, ale ja jednak chciałabym trochę przyspieszyć to, więc y, awaryjne będą takie. Tutaj będzie tysiaczek akurat z przepiękną japoneczką. I robimy zero, drugi, zero, drugi, dwadzieścia pięć. Jezu, ale ja bazgrolę. Plus stówka i tutaj już idzie pierwsza stówka, a tamtą po prostu tamto wyzwanie wyciągnę i dyszkę z niego również wyciągnę do innych wyzwań. Yy, jako że binder japoński, to tutaj będę zbierała również na święta po sto pięćdziesiąt złotych, nie dzisiaj. Tu będę zbierała na Wielkanoc i każda kropeczka to będzie sto złotych. Yy, tutaj na mojego mężczyznę, a tu są wyzwania, które, słuchajcie, nie mają jeszcze yy, celi, ale na pewno jakieś cele się znajdą. I tutaj zrobiłam sobie od najwyższego do najmniejszego, yy, do najmniejszych kwot, ale one i tak się, słuchajcie, przydają, yy, więc na pewno. Natomiast tu mam yy, pozostałe, które mi się nie zmieściły. Jak widać, folijki są po prostu w agonalnym stanie. No i jeszcze te wydatki roczne, które, yy, które sobie wydrukowałam. Tak więc tak, to mamy już czerwony binderek mamy z głowy.
Słuchajcie, on mi się ledwo już dopina. Więc najprawdopodobniej tamte... O, no tak, na podwójny nie zrobię, na pojedynczy zrobię. Więc najprawdopodobniej te wyzwania będą jednak przełożone do tamtego czarnego bindera, tego pracowego. Nie mam go teraz ze sobą, więc nie będę sobie zawracać głowy. Natomiast mam tutaj do uzupełnienia jeszcze koszty roczne narzeczonego, ale dzisiaj tylko abonament i tylko jego kieszonkowe. Więc na abonament od razu idzie pięćdziesiąt złotych i jego kieszonkowe sto dwadzieścia. Czyli będzie miał dwieście siedemdziesiąt. Dobrze. I teraz ci, którzy mnie oglądają, mogą mieć taki lekki bulwers, że ale jak to? Dlaczego nie uzupełniłaś mu kredytu? Słuchajcie, koperta jest pusta. Yy, dlaczego? Dlatego, że muszę tutaj wszystko wyzerować. Yy, będzie zbierane na nowo, a koperta jest pusta ze względu na to, że narzeczony dostał dosyć ładny bonus w pracy, który pozwolił nam na zamknięcie jednego z kredytów. Yy, no. Fakt, że zapierdzielał, słuchajcie, jak dziki osioł, naprawdę. Yy, świątek, piątek, niedziela i w nocy się zdarzało, yy, ale dzięki temu yy, bonusowi zamknęliśmy kolejny kredyt, więc został nam jeszcze jeden potężny jego, gdzie jego, moje, twoje, nasze, to jest wszystko nasze, tak, no. Wiecie, jestem z nim, więc poczuwam się tak prawie jakby był moim mężem. Oczywiście Dave Ramsey by się ze mną nie zgodził, tylko kazałby nam wziąć ślub, natomiast w Stanach to jest troszeczkę inaczej, u nas jest trochę inaczej. Tak więc zostanie nam tylko jego kredyt, ten jeden. I ja miałam nadzieję, że zamknę swój w tym miesiącu, znaczy w styczniu, ale nie udało mi się w styczniu. Uda mi się w lutym zamknąć mój ostatni kredyt. I mam nadzieję, że to już nastąpi w drugim tygodniu lutego. Dam Wam znać, bo już jestem na takim, na takiej końcóweczce, jeśli chodzi o ten mój kredyt. Natomiast, tak jak mówię, zostanie nam już tylko jeden, jeden, jedniusi i będziemy go sobie spłacać. Ja będę robiła też nadpłaty, znaczy odkładała będę nadpłaty z Wami. Natomiast jak szybko go zamkniemy, no to zobaczymy. No tego się nie da zamknąć pewnie w pół roku czy w rok, yy, ale, ale będzie dobrze. Po prostu. Dobrze, my tu gadu gadu, a my mamy jeszcze koszty zmienne do uzupełnienia, słuchajcie, bo ja y, jeszcze nie uzupełniłam nic. Więc musimy doładować moje koperty. Yy, na ten cel mam przeznaczone pięć tysięcy na koszty zmienne na pięć tygodni, chociaż luty chyba nie ma tylu tygodni, ale to nieważne. Na każdy tydzień daję po dziewięćset złotych i do nieplanowanych daję mm, pięćset. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mam nadzieję, że dobrze policzam. Nie, no na pewno, no pięć tygodni, pięć tysięcy, no dajcie spokój. Dobrze. Ja tutaj, słuchajcie, nie prowadzę już tych statusów finansowych. Powiem Wam, że nie chce mi się, po prostu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Natomiast o wiele łatwiej jest mi budżetować tygodniowo niż z rozpiską na bardzo dużo kategorii. I nie tylko mi, ale narzeczonemu, narzeczonemu również. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tam już w końcu nie wiem, ile włożyłam, czy dziewięć, czy dziesięć. <clears throat> Najwyżej zaraz, zaraz przeliczymy ten drugi tydzień. E, jeśli ktoś nie wie, to karty kategorii mam y, te tygodniowe od naszej Mimi, z zajawek Mimi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ona mi je stworzyła. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mhm. I pięćset. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset. Tak, wiedziałam, że coś mi tu zostanie. Nie wiedziałam tylko ile, ile, słuchajcie, bo się tak pogubiłam w tym wszystkim, że to głowa mała. W sensie No trochę się pogubiłam. Ale to nieważne, bo to rozłożę sobie... O Jezu, przepraszam Was najmocniej. Yy, bo tutaj była część pieniędzy, która mi została, słuchajcie, z tamtego tygodnia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobrze. Czyli w drugim tygodniu również dobrze mm, zaznaczyliśmy, odłożyliśmy w zasadzie. Moi drodzy, trochę pogadałam, trochę pouzupełniałam. Dziękuję, że byliście mm, w tym ze mną. Mm, tak jak widzicie, ja nie tylko mam bindery premium, lux i tak dalej, ja tych moich zwyklaczków też oczywiście używam. To jest mój pierwszy, pierwszy jakikolwiek, jak, jak, to jest mój pierwszy, pierwszy binder, jakikolwiek kupiłam. Kupiłam go na Shein. Jest trochę mocno eksploatowany. Mm, mam go od ponad roku i daję radę. Słuchajcie, no jest taki obrzępolony już trochę, tak? Już, no mówię, jest eksploatowany normalnie non-stop codziennie i tak dalej, ale spoko. Spoko, dalej mi się też dobrze z niego korzysta. Lubię go, mam do niego sentyment. Natomiast wiadomo, binderki Premium Lux uwielbiam. Mam nadzieję, że podobała się Wam, yy, podobał się Wam dzisiejszy filmik ze mną. Natomiast tu już oczywiście yy, przerwę, napiję się i nie będę ukrywała, ale nagram jeszcze Wam yy, uzupełnianie yy, tygodniowych wyzwań, ale to już w oddzielnym filmie. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale wiecie, yy, yy, jedno i drugie puszczę, więc będziecie mieli co oglądać. A że dzisiaj tak trochę dłużej, mam nadzieję, że ktoś też mm, chociaż troszeczkę sobie może też i poukłada w głowie, jeśli chodzi o swoją mm, walkę z kredytami. Yy, naprawdę Dave Ramsey mówi bardzo wiele mądrych rzeczy. Mm, ja już jestem jednak troszeczkę na innym etapie swoim, yy, przy moich kredytach, żeby nagle rzucać to wszystko, nie robić sobie kosztów rocznych, tylko walić w ten kredyt. No nie, bo za dużo tych innych pozostałych rzeczy mamy, żebyśmy mogli zrobić w ten sposób. Natomiast oczywiście walka z kredytami jest mega niesamowicie ważna. Zresztą ja jestem chyba też dobrym przykładem do tego, że da się, słuchajcie, wyjść z pętli zadłużenia, da się wyjść z długów. Mówię, ja niedługo już będę debt free, natomiast, czyli wolna od długów, natomiast u narzeczonego walczymy i mam nadzieję, że również niedługo nam się to uda. W troszeczkę dłuższym czasie, ale też nie zarzynając się. E, kochani, będę już kończyć. Dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia, do kolejnego filmu. Pa!